Cztery pory roku w ogrodzie magnolia. Zima.
Rok rozpoczyna zima, ale zwykle jest to na krótko.
Wyróżniający się zeszłoroczny uschnięty miskant. Niepokryty śniegiem. Anomalie pogodowe łagodzą zimę. Pomimo tego rośliny są zmaltretowane zmieniającym się chłodem i czekają na lepsze czasy. Magnolia z dużą ilością pączków kwiatowych, co daje nadzieję na obfite kwitnienie. Pączki kwiatowe magnolii są bardzo wrażliwe i przemarznięte nie będą w stanie zakwitnąć. Jest środek zimy, ale można znaleźć dużo zielonych krzewów i ładną zeszłoroczną hortensję. To już przedwiośnie, połowa marca. Zakwitły irysy botaniczne, krokusy żółte i fioletowe, a także wychodzące z ziemi zielone łodygi tulipanów i hiacynty. Kwitnie też różowy wrzosiec i lawenda. Cyprysik pendula, jedna z najładniejszych odmian cyprysika o płaczącym stożkowym pokroju. Cis. Jedna z pierwszych roślin posadzonych w ogrodzie, to trująca roślina, szczególnie trujące są igły zimową porą. Metasekwoja chińska. Po zrzuceniu igieł na zimę, oczar wirginijski, inaczej hamamelis, to krzew. Może mu zaszkodzić jedynie długotrwała, nadmierna susza. Od dawna wykorzystywany jest w leczeniu chorób skóry i w kosmetyce. Wykorzystuje się głównie korę i liście tej rośliny. Kwitną o bardzo nietypowej porze roku, zimą, do końca marca. Miskant udający snopek i zeszłoroczne uschnięte trawy przeznaczone do wycięcia wiosną. Wiosna. Zima jeszcze wpadła na chwilę i rozpoczęła wiosnę. Magnolia już rozpoczęła kwitnienie, ale przykrył ją śnieg i przyhamował ten proces. Podobnie było w ubiegłym roku i też w kwietniu sypnęło. Po kilku ciepłych dniach magnolia już się rozwija. Podobnie również kaczeńce rozpoczęły kwitnienie. W tym samym dniu inna odmiana magnolii dopiero pokazuje pączki przyszłych kwiatów.
Inną rośliną w ogrodzie kwitnącą zimą, oprócz krzewu oczar, jest ciemiernik.
Bylina ta, kwitnąca od lutego do kwietnia, jest odmiany wschodniej Hybrid Purple. Jej kwiaty o pięciu płatkach często przebijają się przez pokrywy śniegu i są skierowane ku dołowi. Jest rośliną trującą wykorzystywaną do produkcji różnych leków. W Polsce objęta jest ścisłą ochroną gatunkową.
W tym samym dniu druga odmiana magnolii, Magnolia Susan, już wyraźnie ukazuje swoje piękne kwiaty. Ta alejka pokazuje wyjątkowo ładnie kolory wiosny. Pod koniec kwietnia magnolia gwieździsta jest już pełna kwiatów. A tuż pod nią pięknie prezentują się kaczeńce. Żółte kaczeńce. W tym samym dniu druga odmiana magnolii, Magnolia Susan, już wyraźnie ukazuje swoje piękne kwiaty. W tej alejce jest dużo ładnych wiosennych kwiatków. Są różowe, niebieskie, białe hiacynty. Są fioletowe z drobnymi kwiatkami szafirki, a także tulipany. Zimna noc spowodowała, że nieodporne magnolie ucierpiały. Szczególnie magnolia gwieździsta, której kwiaty zostały mocno uszkodzone. Natomiast kaczeńce zupełnie niedotknięte chłodem można dalej podziwiać. Rozwinięta już magnolia Susan nie została tak uszkodzona chłodem. Są jedynie niewielkie zmiany na kwiatach. Migdałek w pierwszych dniach maja jest już ukwiecony. Już koło połowy maja przekwita magnolia gwieździsta i pojawiają się liście. Podobny proces rozpoczynają kaczeńce. Wiosną w ogrodzie powinny być tulipany. I są różne odmiany i kolory. Znajdziemy tu tulipany czarne i białe, żółte, czerwone, fioletowe, pomarańczowe, w jednolitym kolorze i w paseczki. Niezapominajki to wdzięczne rośliny kwitnące wiosną, są to drobne i delikatne niebieskie kwiaty o intensywnym zapachu. Doskonale komponują się z kwitnącymi w tym samym czasie tulipanami, narcyzami i stokrotkami. Niezapominajki łatwo rozsiały się w ogrodzie, gdyż można je spotkać w każdym jego zakątku.
Niezapominajki wymieszały się ze stokrotkami i nie przeszkadza im to. Biały narcyz i czerwony różanecznik. Biały różanecznik. Miskant rozpoczął swój szybki wzrost. W połowie maja również druga magnolia przekwitła i pojawiają się liście. Kwitnący czosnek, a obok buk i niebieskie irysy w towarzystwie niezapominajek. Metasekwoja drzewko iglaste po zrzuceniu igieł na zimę odrodziło się i pokryło ponownie miękkimi igiełkami.
Kora metasekwoi jest miękka, łuszcząca się cienkimi, podłużnymi włóknami. U młodych drzew rudo-pomarańczowa, u starszych lekko żółto-brunatna. Powojnik clematis to kwiat wspinający się po podporach, jest mrozoodporny i kwitnie dwa razy w roku od maja na zeszłorocznych pędach, a od września na tegorocznych.
Ten biały kwiatek o ciekawej budowie to ubiorek wiecznie zielony. Czerwony i różowy kwiat to hortensja i różanecznik. A ten z zielonymi liśćmi to też różanecznik. I ten fioletowy kwiat też różanecznik. Ciekawa faktura liści o różnych barwach we wczesnym okresie kwitnienia to rodgersja pierzasta. W szeregu prezentują się tuja, dereń biały, cis, tawuła biała Van Houtena, cyprysik nutkajski pendula, dereń biały, kwitnący rabarbar.
Krzew różany z widocznymi pąkami kwiatów, które po sześciu dniach rozwinęły się i zasypały krzew kwiatami.
W tej alejce obficie rosnące rośliny. Przy ogrodzeniu biały i różowy żylistek. Przed ławką żółta trzmielina, dalej zielona kocimiętka i obficie zakwitł fioletowy budziszek korzeniasty. I jaśmin bardzo silnie pachnący. W tej alejce obfituje mnogość ciekawych roślin. Te zielone liście o wyjątkowo pięknej fakturze i zarysie to rodgersja pierzasta, która w początkowym okresie była w odcieniach brązu. Są tu liście żurawki o różnej odmianie. Żurawka z różowym goździkiem i żurawka z kwiatostanem. Widoczne są tu hosty w różnych odmianach o różnym zabarwieniu i różnych kształtach liści.
Hosta stojąca i kwiat. Po prawej stronie widoczne drobne kwiatki od żurawki. Serduszka wspaniała. To okazała roślina za zwisającym kwiatem. Bylina leśnych ogrodów, wyglądająca jak ogromny bukiet. Perukowiec to krzew, który tworzy ładną, gęstą, kopulastą koronę. Kwitnie w maju i czerwcu. Tworzy perukę, czyli kwiaty zebrane w wiechy, które stają się dekoracyjne. Po przekwitnięciu z końcem czerwca tworzą owocostany. Peruki. Niezwykle dekoracyjne przez całe lato, a jego liście od spodu są innego koloru, zielone. Ten krzew z zielono-czerwonymi listkami to mahonia pospolita, jego owoce będą przypominać jagody. Obok rośnie inna odmiana perukowca. W tej rabacie rośnie drzewko też z ciemnymi liśćmi, buk. Ciekawy biały kwiat ma roślina zielna z rodziny różowatych, jest to parzydło leśne. Pokaz wiosennych roślin kończy berberys żółty o bardzo jaskrawym kolorze.
Lato.
Początek lata w ogrodzie to bujne kwitnienie róży pnącej, szczególnie widoczne, gdy kwiaty prowadzone są na pergoli. Obficie kwitnąca tawuła japońska to krzew z rodziny różowatych, posiada ładnie kwitnące w grupach drobne kwiatki i kwitnie od czerwca do sierpnia. Tawuła japońska jest mrozoodporna i przebarwia się w okresie jesiennym na kolory czerwono-brązowe. Ten mocno niebieski podłużny kwiat to przetacznik kwitnący w okresie lata. Żółto kwitnąca bylina to pszonak panoński, bardzo mocno rozrasta się. Białe drzewko to wierzba japońska. Obok w kolorze rdzawym to piękna sosna wejmutka zakażona rdzą porzeczkowo-wejmutkową. Aby chronić inne rośliny, musi być wycięta. Wśród rosnących na rabatach głównie zielonych roślin wyróżnia się srebrzysto-szara bylina, przypominająca kawałki pluszu. Jest to czyściec wełnisty. Wzdłuż alejki przy domu rośnie najwięcej kwiatów. Począwszy od róży pnącej jest tu wiele innych roślin, jak zielone liliowce, róże rabatowe, lawenda, piwonie, jeżówka. W tle na końcu alejki, juka. W początkowym okresie swojego kwitnienia. Obficie kwitnąca lawenda. Lawenda jest wiecznie zielonym krzewem, posiada niebieskie kwiatki lekko kołyszące się na wietrze. Kwiaty możemy podziwiać od połowy czerwca przynajmniej do końca września. Alejka przed ogródek cały rok głównie zielona, od maja do września kwitną tu liliowce, a tuż obok przyjęły się i rosną piękne paprocie leśne. Tuż za ogrodzeniem, na sporym terenie z drzewami i krzewami, zamieszkała rodzina sarenek, które dość odważnie podchodzą do zamieszkałych działek.
Piękna, niezawodna hortensja, zmieniająca swoje zabarwienie z okresem roku. I tawułka japońska, która wspaniale komponuje się z ciemną zielenią liści. Tu znów lilia, w różowej odmianie, i czerwone liliowce. Ozdobą tych okazałych bylin są nie tylko kwiaty. Ich liście są dekoracyjne od wczesnej wiosny do późnej jesieni.
Igły Kleopatry, bardzo oryginalny kwiat, pięknie kwitnie, charakterystycznie dwukolorowo.
Miskant gigantus, jedna z najwyższych traw o bardzo szybkich przyrostach. W tym okresie już kończy swój wzrost. Rabata, na której w towarzystwie lawendy rośnie niezwykle ozdobna i rzadko spotykana trawa Red Baron, posiadająca oryginalne zabarwienie źdźbeł trawy, które przybierają czerwony kolor. Jeżówka purpurowa to dekoracyjna roślina z rodziny astrowatych, która zwraca uwagę dużymi kwiatami z brązowo-pomarańczowym środkiem i różowymi płatkami, kwitnie nawet do października, a kwiaty są bogatą stołówką dla motyli i innych pożytecznych owadów. Miskant gigantus, trawa w tym okresie już kończy swój szybki wzrost po osiągnięciu przynajmniej dwa i pół metra wysokości. Tak szumi miskant na wietrze. Miskant chiński Zebrinus to efektowna odmiana trawy o ozdobnych prążkowanych liściach. Rozplenica kosmata to trawa kwitnąca, pióropuszkowata, ozdobna, czasami dziko rosnąca. Krzefuszka to bardzo uroczy krzew o ładnych różowych dzwonkowatych kwiatach, które mogą kwitnąć dwa razy w roku. Miskant chiński występuje tu w wielu odmianach o różnym kwiatostanie. Czerwony miskant chiński Rotherfile z liśćmi wybarwionymi na czerwono. Miskant chiński odmiana Anderson. Owsiczka wiecznie zielona, bylinowa trawa ozdobna cały rok. Rozplenica japońska Black. Jesień.
Ładnie prezentują się róże rabatowe, a także wysokie z ogromnymi liśćmi, czerwone kany oraz słoneczniki z mocno żółtymi kwiatami. W innej części ogrodu ładnie buja na wietrze świecznica japońska Silver, wydzielająca niezbyt miły zapach. Obok niej hortensja, piękny duży kulisty kwiat, jest ona w okresie przekwitania, czyli w czasie zmiany swojej barwy z białej na inne kolory. Zaschnięte kwiatostany hortensji także są wspaniałą dekoracją ogrodu zimą. W październiku kwitną jeszcze róże pnące. Patrząc na występujące tu rośliny o tej porze roku, widzimy chyba wszystkie barwy jesieni. Pomimo października igiełki metasekwoi zachowują jeszcze zieloną barwę. Dużo tu czerwieni, berberys, z czerwonymi owocami, pod nim różowa hortensja, a dalej mocno czerwony klon oraz wzdłuż rabaty nisko rosnące tawułki.
W wielu miejscach w ogrodzie kwitną ziemowity o liliowych kwiatach przypominających krokusy. Kwitną również ziemowity w kolorze białym. Miskant gigantus z dolną częścią zdrewniałych pędów.
Po dwóch tygodniach jesieni miejsce to uległo wyraźnej zmianie. Są tu odmienione hortensja bukietowa, żółte liście hostów, ziemowit biały i fioletowy, żurawka i znów hortensja odmiana Anabel, a nad nią mocno żółte liście magnolii Suzan. Piękne barwy jesieni utrzymują się pomimo połowy października. Ładnie prezentuje się czerwony perukowiec, a obok wierzba japońska Hakuro Nishiki kształtowana w kulkę.
W drugiej połowie października metasekwoja wchodzi w okres zmiany barwy igieł. Obok świerka srebrnego duże jasno-żółte i bordowe pęcherznice. Te czarne dekoracyjne kulki to przekwitłe jeżówki z kolorowych kwiatków. Klon utracił czerwone liście, za to borówka amerykańska dokonała jesiennego przebarwienia swoich liści też na czerwono. To nic, że kończy się październik, róże ogrodowe, lawendę dalej można oglądać.
Świecznica japońska, hortensja doznały wyraźnych zmian, hortensja przybrała brązową barwę, w której będzie zimować. Dzierżan ogrodowy to piękna miododajna i długo kwitnąca bylina o żywo ubarwionych kwiatach. Zobaczymy też z końcem października przebarwione floksy i czerwoną tawułkę. Metasekwoja zanim zrzuci swoje igiełki, rozpoczęła proces zmiany barwy. Różne barwy igiełek pokazuje metasekwoja, zielone, brązowe, różowe. Od końca wakacji, a czasami wcześniej, do pierwszych przymrozków kwitną marcinki, właśnie w październiku są one najładniejsze. W ogrodzie spotkamy marcinki w kolorze błękitnym i różowym. Róże pnące pod koniec października kwitną już po raz trzeci. Czerwone krzewy derenia jesienią. Czerwoną ozdobą w ogrodzie jest irga rosnąca w przedogródku, a także cyprysik mocno strzyżony na charakterystycznym pniu. W listopadzie doskonale prezentują się trawy ozdobne, posiadające mocno rozwinięte kwiatostany, delikatne i obfite. Miskant chiński czerwony. Miskant adagio. Rozplenica kosmata. A owsiczka wiecznie zielona, zachowując ładny kształt, zmieniła barwę. Miskant gigantus pokazuje również swój kwiatostan, jednak bardzo ubogi, w porównaniu z tym, który miał tylko raz w dwa tysiące osiemnastym roku. Metasekwoja utraciła już wszystkie igiełki. Można jednak zobaczyć ładną popękaną korę pozawijaną tawułą. Koniec listopada, a róże ogrodowe mogą chwalić się większością swoich kwiatów. Uschnięte trawy ogrodowe ozdobne w takim stanie przetrwają zimę. Również rosnąca w ogrodzie w różnych miejscach irga jest dekoracją na zimę, a jej owoce odgrywają ważną rolę w menu ptaków.
Kończy się jesień, znikają ostatnie kwiaty w ogrodzie. Nadchodzi zima, śnieg, i to czasami obfity. Nadszedł czas na święta Bożego Narodzenia.
Cztery pory roku w ogrodzie to różne klimaty i różne rośliny, które mogą kwitnąć o każdej porze roku. Trawy można oglądać przez cały rok wraz z ich przemianą i kwitnieniem. Jest ich w ogrodzie kilkanaście odmian. Również kilkaset rodzajów kwiatów można podziwiać o każdej porze roku. Kiedy jedne tracą kwiaty, następne rozpoczynają kwitnienie. Nawet zimą można odnaleźć kwitnące rośliny.